Witam, witam po raz kolejny, mała przerwa, aktualizacja prac. Jeśli chodzi o trzy dwa trzy, brak głowicy w dalszym ciągu. Po sprawdzeniu okazało się, że jest pęknięta. No, jest zamówiona, czekamy na kolejną głowicę. Jeśli będzie głowica po regeneracji od razu ma być, będziemy składać trzy dwa trzy. No a resztę, no wiadomo. Mała aktualizacja jeszcze jest taka. Mamy już dyfer do czterdzieści jedenaście. Jest to dyfer na cichej, tak mówię na to cichy, z racji tego, że ma skośne zęby. I jeszcze na dodatek jest to dyfer szybki. Jest to dyfer szybki. To ciągnik w polu nie będzie robił, także tutaj nawet na prędkość, no tylko to jest wiadomo, odciążanie, koszenie trawy. Jest to dyfer szybki ze skropolu. No i co, ja w tej chwili biorę się właśnie za nabijanie, e, zaprasowanie łożysk, górne, dolne, e, bieżnie w boczne obudowy. No i będę go próbował włożyć w obudowę. E, zwolnice mamy złożone dwie sztuki, e, prawą i lewą, tylko z tym, że ta będzie do wymiany, będzie bęben hamulcowy, z racji tego, że tu idzie uszczelniacz. No jest wykruszenie. Nie wiem, czy to będzie trzymać, nie chcę ryzykować. E, pójdzie nowy bęben, może nawet i dwa już jako w komplecie się e, weźmie. Mamy obudowę, przerabiamy na krótki wałek. E, I ja się biorę za budowę, nie będę jak nagrywać, także coś poskładam, to coś dogram. Eee, witam, witam w dalszym odcinku. Dotarła do nas w końcu głowica. Eee, blok wyczyszczony, ładnie wygląda. Eee, uszczelkę położyłem już na bloku. Muszę znaleźć teraz miejsce na, o, na kamerkę. Eee, tu jest fajna sprawa. Niektóre Andorie bardzo ciężko palą. Są dwa rodzaje tłoków. Z malutkim wybraniem, jeśli chodzi o podzawór, i są z takim głębokim, kurczę, grubo ponad pięć milimetrów. I z tamtymi zawsze jest odwieczny problem. Te zima, nie zima, może być stary silnik, nie ma problemu. E, szczał e, i chodzi. Także co, ja, ja idę teraz po głowicę. Mam głowicę po regeneracji, aż po regeneracji. Poszła pierwsza do regeneracji, dlatego później nie mamy. Dwa tygodnie czekała na swoją kolej, a później się okazało, że jest pęknięta. E, później tydzień czekania na kolejną głowicę. Już tym razem przyszła taka zrobiona, czyli po prostu stara głowica została splanowana, zawory podocierane. Stare zawory są lepszej produkcji niż nowe, e, czyli zawory zostały podocierane, e, wszystko w całość poskładane. E, nie wiem jak tam z prowadnicami, ja w to nie wnikam, miałem tylko poskładać. E, co będzie, to będzie, przecież nie będę rozbierał zaworów. No i co, ja idę po głowicę.
No i zaraz wrzucamy ją tutaj.
To Józek na...
Hmm. Także teraz co? Musimy wsadzić głowicę. Mamy już naszykowaną ją na błotniku. Trzeba ją dźwignąć. E, można by było podjechać turem, ale spróbujemy tak. Ja ją wezmę całą do przodu. Ja może zrobię tak, kamerę, mikrofon wezmę dam tu. Dobra. Tak. Dobra. Nie są to lekkie rzeczy. Wagę ma.
Niepotrzebny?
Yy, tu jest wysoka. Tu też wysoka idzie. Także co, mamy głowicę wrzuconą.
No to mam
A jakie masz niskie?
niskie.
Yy, posłuchaj, które ty masz też trzy śruby, bo też tutaj idą śruby takie.
Właśnie.
Są niskie i są średnie, można powiedzieć.
To to byłaby taka.
Te są czyste, te idą do, na górę.
To jeszcze kolejny trzeba szukać.
To masz te, dawaj je na bok. No a następny jeszcze tego. E, taka sprawa, zaraz składamy wszystkie śruby, nakrętki łapiemy. Skręcamy głowicę na gotowo. E, w międzyczasie tak o, na zlocie było ok. E, fajne rzeczy się działy, ciekawe, ciekawi ludzie, ciekawe pojazdy. E, no mało troszkę tego e, było może jeszcze tych aut. Nie jest to takie jeszcze, e, nie jest to jeszcze takie bardzo mocno rozreklamowany ten zlot. No niestety mało ludzi się jeszcze ciężarowymi autami tak pasjonuje. E, wiadomo, e, jest to drogie, znaczy drogie, jest to takie hobby trochę duże, trzeba mieć na to miejsce e, i czas. E, wiadomo jak to z tym jest. Ale dzięki temu zlotowi znaleźliśmy fajny sprzęcik. E, ten sprzęcik myślę będzie, e, no jedziemy niedługo oglądać. Zobaczycie taką ciekawostkę, jaką znaleźliśmy. To było przez przypadek, tam z kimś się rozmawiało od słowa do słowa yy, i coś znaleźliśmy. Ale to wszystko mówię na spokojnie. No bo sam jestem, mówię, ciekawy. Haczy nie wariuj! Yy, sam jestem tego ciekawy, jak to będzie. Brakuje jednej krótkiej.
O. No, ale mówię, pomału, pomału. Yy, w tym tygodniu może się uda wszystko załatwić. A druga sprawa jest taka, że mm, wszystkie? Yy, że jak się w tym tygodniu załatwi wszystko,
Trzymam jeszcze jedną.
no to, no to będzie kolejny film o tym. Także zapraszamy do oglądania. A jaką masz?
Drugą.
Wysoka?
No.
Ha. Także zapraszamy do oglądania. E, w tej chwili właśnie łapiemy nakrętki. Coś tu jest nie tak, brakuje chyba jednej nakrętki ogólnie. O, mamy tutaj mieć e,
No, może się to znajdę, ale...
niskie. Tu jest wysoka. Jakby brakowało jednej niskiej nakrętki. Chyba że ktoś tak już założył. Wiadomo, to nie jest pierwszy raz rozbierane. Zobaczymy w praniu. Masz na razie tą, a resztę zobaczymy w praniu. Także co? E, ja biorę się w tej chwili za dokręcanie. Wszystkie palcami, no to jest dobrze, tak ma być. Wszystko idzie paluszkami. E, biorę się za dokręcanie głowicy, idę po klucz dynamometryczny i skręcamy ją na siłę. Zaczynając od środka, rozchodząc na zewnątrz. Także widzimy się za chwileczkę. Także mamy teraz dokręconą głowicę. Jeszcze raz ją dociągnę. Dociągnąłem ją w tej chwili na sto osiemdziesiąt. Na sto osiemdziesiąt newtonów. Tu jest mniej wymagane, ponieważ powinno się ją dociążyć na porozgrzanym jeszcze raz. Eee, no nigdy tego nie stosowało się, bo na, nigdy na to nie ma czasu. Eee, dlatego dokręca się na tych cienkich szpilkach. Bo to są szpilki na klucz, tu jest śruba na klucz dwadzieścia jeden, a wzmocniony blok miał na klucz dwadzieścia dwa. Eee, tu podstawa to jest chyba sto sześćdziesiąt newtonów, mamy w tej chwili sto osiemdziesiąt, a w żebrowanym bloku typu Ślązak ma na dwieście, nawet ponad dwieście chyba. dwieście tam jest. E, ja tutaj kręcę, tak jak chłopaki w P K S-ie zawsze kręcili, e, na dwieście i już nie poprawiamy. E, w Ślązakowym kręcę do dwustu, tak czterdziestu na tych wzmocnionych szpilkach. I też zostawiam i nic się nie dzieje. Także czekam, aż to chwilę się troszkę rozpręży. Niech to wszystko się troszkę postoi i kręcę jeszcze raz w granicach dwustu. No i będziemy to wszystko już później uzbrajać.
No i teraz co? Bierzemy się za montaż kolektora ssącego. Eee, mam go wyczyszczonego, uszczelkę delikatnie podkleiłem, żeby się nie przemieszczała. I teraz co muszę zrobić? Łączenik ze sprężarką przyłapać. O. No i śruby przychodzą długie. O. Trzeba to poprzyłapywać. Jedna. Na wyrywki.
Nie wiem, podkładki jedynie.
Druga.
Niepotrzebne.
Trzecia. Dziesiątki tam powinny być, wiesz, gdzie, w tym woreczku tam.
Gdzie?
Przy drzwiach, gdzie czterdziestkę składa się. Tam te papierowe torebki są.
Koronka?
Nie, zwykła sprężynówka. I kolejna. I tak, mamy tu parę śrub długich. Całe ssący trzymają. W silniku S W dwa sześć sześć lub cztery C T sto siedem, czyli S W dwa sześć sześć, czyli budołaz tak zwany, co posiada, to jest wszystko takie. O. Taki motorek malutki, zgrabniutki. Cztery gareczki. Wiadomo, praca czterocylindrowca nie jest taka sama, ale trudno. Fajne silniki są ogólnie te licencyjne. I tak, o, i tu przechodzą dwie króciutkie. Jedna, a druga jest tu. I druga.
A to? Gdzieś to szło?
Która? To dopiero przychodzi tutaj.
Ale dobrze.
Przed regulacją. Te, takie kapselki. O. I tu bierzemy teraz. Tam masz tą grzechotkę małą.
Koltem.
Jack Colton.
No to, to z tej strony nic nie da tu włożyć.
E, można jedynie szykować tu pompę wody do składania.
No ale tu nie ma co tu.
No bo nie mamy tego śrub do wydechu. Także tu akurat musi być przerwa chwilowa. Mm. Mm. Z tyłu tą, z tyłu ten dekierek mam do założenia.
No to tu ucieka. To tu ucieka.
A tędy.
No pękła mi ta. Ostatnia. Dopiero wleciała.
Mm.
Tu, pompę wyczyścić.
Tam co wyciągnąć trzeba najlepiej, nie?
No.
Tak, bo są opaski. Te tulejki tam są gumowe. Czy ona chyba zaklinowała się, ale taka ciężka nie jest.
I tu.
No. O. Całkiem wyjąć tam na, na bok. O. Raz. No gotowo. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Mhm. A jeszcze raz wszystkie, niech ładnie ściśnie. Okej. Nie haczy?
A?
Dlaczego mówię? Co ona tak wyje?
Co? Znaczy piszcie, bo śruby trochę tam koło.
A, to śruby są. Okej. Troszkę olej pościeramy. Bo to i tak trzeba umyć zmywaczem, bo przychodzi falbana. Nasada głowicy tak zwana. No i na tłuste nie będziemy jej przyklejać uszczelki. Na razie wstępnie olej, później zmywaczem resztę. O. I gra gitara. Tu dokręcam uszko. O. Jeszcze trzeba z tyłu założyć ogrzewanie. Mm. I będzie dobrze. Także co, ja na chwilę ten czas kończę, szykuję resztę rzeczy, czyścimy i szykujemy do składania, ponieważ jest tu do składania jeszcze parę rzeczy typu ee, góra, ogrzewanie, z przodu pompa wody całą z termostatami, to trzeba wszystko na nowo przykleić. No niestety jest zabawy troszkę, no i coś trzeba z tym powalczyć. Także do, na chwil, za chwilę. E, witam w dalszej części. To jest kolejny dzień. Dowieziono nam zagubioną nasadę, nasadę głowicy.
Po prostu jak było szlifierza, szlifierz nie oddał, zapomniał. Może nie wiem, jak to było, nie wnikam. Yy, no co, no nasada już jest. Yy, przykręciłem ją. Yy, teraz biorę się za, chcę założyć klawiaturę. I tutaj w tych silnikach na zaworach są takie pesteczki, kapelusiki. E, nazywają to niektórzy tłumiki. Niby, że jak dostaje, to podrzuci olej. Zawsze ten luz się, luz się doklepuje, nim złapie swój e, wymiar i po prostu nie klepie. No może coś w tym jest, a według mnie to jeszcze, jeszcze jest po to, jest to twardszy materiał, większej średnicy, po to, żeby właśnie zawór jest cienki, żeby go nie rozklepywało. I tak jak widzicie, o, zwiększa on średnicę trzonka zaworowego. I one idą na każdy zawór, czy to ssące, czy wydechowe. O, tam nie ma, nie ma różnicy. Mają, o, wejść wszędzie, o. Ładnie się je wciska i coś to powinno być. O, to jest ta druga głowica. Już w sumie mamy tu zbrojoną w miarę. Z tyłu płaszcz wodny też założony, pompa wody przygotowana jest do wrzucenia. Eee, nie lubię tych pomp przykręcać. Najlepsze, żeby tu kręcić, to było wentylator i koło pasowe zdjąć. Tu koło pasowe jest na stożku. Nie lubię tego ruszać, po prostu trzeba będzie się troszkę pomęczyć płaskim kluczem. I tak. Tu mamy już w sumie wszystko skręcone. To założone. No ja się biorę teraz za klawiaturę. Coś tam było. Biorę się za klawiaturę. Eee, jeśli chodzi o klawiaturę... Aha, muszę pierw przynieść. Także ja się na chwilę rozłączam. I zaraz się widzimy.
No, mam wszystko.
Wszystko. Mam laski popychaczy. Laseczki popychaczy mam. Trzeba je po prostu teraz tam trafić. Szklaneczkę ładnie, żeby siadło. O. Eee, gdzie to jest? O. Sztuk mamy dwanaście. O. Także jutro wybieramy się, no nie wiem jak film wrzucę, który to będzie dzień, ale jutro wybieramy się po nowy nabytek. Nagram coś z trasy.
Eee, nóż się ładnie to uda. Ale jutro już jesteśmy umówieni, także ma być sprzęt już przygotowany. A jedziemy czerwoną bestią. Czerwonym jelonem. Eee, pokażemy później z trasy cokolwiek, co wyjdzie. Także taką laseczki mam wrzucone. Mam klawiatura. Klawiatura i tak się dobrze umyła, bo tak jak ona wyglądała, to był Meksyk. O, to był Meksyk, jak to wyglądało. Kurde, to chyba był brak wymiany oleju, bo to był smoła. Aż kurde gluty. Taka czarna smolizna, normalnie sama sadza. Nic więcej. Widziałem już takich parę rzeczy. A, na razie muszę tak przyłożyć, bo tu jeszcze przychodzi jedna rzecz. Niektórzy zakładają, niektórzy nie zakładają. Eee, tu przychodzi o-ring na dół. Eee, I on się wtedy, tutaj jest kanał olejowy w klawiaturze, po to, żeby po prostu on się tam uszczelnił. Eee, pytanie, czy mam ten o-ring? Powinienem mieć. Jak nie mam tu, to mam, to mam w garażu. O. Okej. Jest. No i teraz wszystkie dźwignie musimy przestawić. Tak, do, mają pracować one. No. Tak jak mają pracować. O. Czyli w takiej pozycji. O. I to wszystko musi razem sobie zejść na dół. O. Coś tu blokuje. To tak jest, bo to jest długie, tam sprężyny cisną. I to wszystko się, jak to mówią, yy, blokuje. Także ja sobie wezmę pobijaczka. O! Skontruję się na gwincie po prostu i takie rzeczy się robią. Teraz trzeba te laski wszystkie nacelować na swoje miejsce. O!
O. I tu musimy teraz poszukać nakrętki. Ja to wszystko skręcam, tu jest coś takiego. O. Są podwójny gwint, jest gwint na dole, cienka szpilka i gwint na górze. Nakrętki przekręcamy do tego miejsca, one spadają i dopiero dokręcamy klawiaturę. Później tu przychodzi żabka, która dociska e, wtryskiwacz. Także tak to wygląda. Ja na chwilę kończę, dokręcam, widzimy się później.